Pomyślałam sobie, że a propos tego tak zwanego znowu seksizmu i sama ostatnio próbowałam sobie w głowie ułożyć, jak ja to pojęcie postrzegam, czym dla mnie jest seksizm i czy ten seksizm rzeczywiście tak jakby do końca istnieje. Bo pomyślałam sobie, czym byłaby znowu kultura, nawet patrząc już od zarania dziejów, aż od tego momentu, kiedy zaczęły powstawać obrazy jakichś tych malarzy, powiedzmy już tych postśredniowiecznych, bo nawet nie średniowiecznych, ale późniejszych, gdzie mamy przedstawioną nagą kobietę.
Mhm.
I czy teraz taki malarz, który namalował akt, czy on był czy to jest seksistowskie, tak? Bo możemy, jeżeli pójdziemy tym krokiem, to czy wszystko jest seksistowskie, tak?
No bardzo słuszna uwaga, bardzo słuszna uwaga.
W sztuce, ta fotografia, te wszystkie piękne rzeczy, które dzisiaj możemy, którymi się możemy cieszyć, po które chodzimy do galerii, chodzimy do różnych muzeów po całym świecie i się tym zachwycamy. No i teraz coś...
No ale teraz popatrz, tak.
Mhm. Tak, powiedz.
<laughs> Nie tylko kobiety są w ten sposób, można powiedzieć, nie wiem, uprzedmiotawiane, tak?
Przedstawione. Przedmiotowione, tak.
Może kiedyś przeprowadzimy dłuższą rozmowę akurat na ten temat, natomiast no gdzieś tam w sztuce pojawiają się też artystki. Mam na myśli teraz tą japońską artystkę, podpowiedz mi.
A wiem, kto, już zaraz już mówię, jak jest, ja wiem, która to najbardziej znana, ta od tych dyń i kropeczek, tak? O tym, tak, ja zaraz powiem, jak się nazywała.
Tak, dokładnie, dokładnie. Nie pamiętam, jak ona się teraz nazywa.
Mhm.
Także dobra, to spróbuj znaleźć. Natomiast no, ona miała taki okres, gdzie tworzyła różne przedmioty z takich Kusama, tak.
Kusama, Yayoi Kusama, tak, to jest ona.
Z takich no pseudopenisów, tak?
Mhm. Tak.
Czyli po prostu produkowała z jakichś materiałów te faliczne kształty.
Mhm.
No one, nie wiem, przedstawiać miały co? Pewnie jakąś męskość też, tak? I to też można
Mhm. To dokładnie mogło przedstawiać to, co wprost przedstawiało, czyli nie szukając, nie doszukując się drugiego dna.
więc zresztą dokładnie, tym bardziej, że ona sama przyznaje, że to tak wyglądało, tak?
Mhm. Mhm.
Że to o to chodziło, że o nic innego. I no, czyli ona ma zajawkę jakąś taką w tym kierunku, tak? I teraz no, pytanie, czy to jest uprzedmiotawianie w jakiś sposób mężczyzny i czy jest jakiś seksizm, to dlaczego nie jest, dlaczego nie jest?
Męskiego ciała i nawet tak, wyciąganie kawałka ciała.
Można mieć różne zdania, można się zgodzić, można się nie zgodzić.
Tak. No dokładnie, ale tak samo jak można powiedzieć, że jakiś rzeźbiarz tworzy piękną rzeźbę kobiecą, nawet nie szukając daleko, mamy przecież słynną Wenus z Milo.
Wiesz, o co chodzi, nie?
No i przecież Wenus jest od góry cała naga, widzimy jej piękne piersi. No i teraz to, czy zaczniemy się kłócić z tym, że twórcy w tamtych czasach byli po prostu jakiś seksizm, tak?
Że to się ciągnie od tylu lat. <laughs>
Ale wszyscy byli po prostu seksizm się szerzył i nawet do dzisiaj przetrwał.
Tak właśnie, więc
No właśnie, może po prostu wszyscy jesteśmy seksistami.
<laughs> no bardzo, bardzo to brzmi zabawnie, ale w pewnym sensie pewnie tak byśmy się tego doszukali, gdybyśmy już zaczęli się, mówiąc brzydko, czepiać wszystkiego tutaj, jak chodzi o właśnie to, co powstało w kulturze, to, co powstało w sztuce, czy właśnie w filmie.
Mhm.
Natomiast dlaczego mi bardzo zależało, żeby o tym temacie porozmawiać? Dlatego, że mam poczucie, że właśnie często, jak nie teraz, coraz częściej pojawia się właśnie takie stawanie w obronie kobiety w obronie kobiet, a mężczyźni może w obronie mężczyzn, chociaż może też to być na odwrót, ale zwykle tak właśnie ten przedstawiciele własnej płci będą sami siebie bronić, mówiąc o tym, że właśnie coś jest seksistowskie i to tak bardzo, ja bym powiedziała, no nie wiem, czy chcemy teraz zacząć iść na noże i sobie zacząć mówić, że coś już jest nie wiem, może nawet nie, że nieetyczne, że to nie są czasy, w których takie rzeczy powinny się dziać, że kiedyś to owszem, a teraz to jakby już nie powinno być właśnie tego uprzedmiotawiania kobiet, bo to jest właśnie oznaka braku szacunku do kobiecego ciała.
Mhm. Mhm, mhm.
I z mojego punktu widzenia, owszem, wiadomo, że jest różnica między sztuką a na przykład pornografią stricte, taką prawdziwą pornografią, gdzie celem samym w sobie jest wzniecenie takiego podniecenia erotycznego w odbiorcy i właśnie nic więcej.
Mhm.
A czymś innym jest jakby jednak tworzenie trochę takiej tak zwanej wyższej sztuki, chociaż to też może jest temat nie na tą rozmowę. Natomiast ja na pewno chciałam, żebyśmy my sobie to mogli może nie ustalić, bo to nie jest jeszcze temat, który można ostatecznie ustalić, ale chociażby spróbować określić, czy ten seksizm, o którym się sporo pisze i mówi, czy on jest taki rzeczywiście wszechobecny, no bo teraz ten temat jest powiedzmy podejmowany, czy to jest coś, czemu dzisiaj nadaliśmy taką fancy name, świetną nową nazwę i będziemy próbowali szukać teraz przykładów na potwierdzenie, ile tego seksizmu jest w naszej kulturze po prostu, tak?
Tak, ja myślę, że to jest kolejny doskonały temat na rozmowę kolejną, która może dotyczyć właśnie tych wszystkich nazw, które sobie powymyślaliśmy i które po prostu zdobyły świat, tak?
Mhm.
Można powiedzieć w pewnym sensie.
Tak. I budujemy nową rzeczywistość na tych słowach.
I na tych słowach, tak.
Tak.
I jest ich dużo, także dzisiaj parę padło.
No świetny pomysł. <chuckles> Mhm.
A jeśli chodzi o twoje pytanie, bo tam zapytałaś, czy to jest tak, że się atakujemy i oskarżamy o ten seksizm wzajemnie i się bronimy, tak? Że jedna płeć, że po prostu bronią się, tak.
No tak, tak. Bo jedna płeć przeciwko drugiej, musimy siebie nawzajem bronić. Tak, tak, tak.
No i dlaczego to tak wygląda? Moim zdaniem wygląda to tak dlatego, że po prostu za daleko poszliśmy w tym kierunku my versus wy i czy tam za daleko?
Mhm.
No po prostu daleko, tak? Daleko poszliśmy w tym kierunku, mocno poszliśmy w tym kierunku i zresztą też nie mówię, że chcący, tak? Tylko tak po prostu.
Już się to wydarzyło. Mhm.
I w związku z tym teraz się dzieje coś, co jest też takie bardzo nasze, bardzo ludzkie, czyli tworzymy, grupujemy się, tak? Robimy pewne koalicje. Jeżeli czujemy gdzieś skądś ataki, zagrożenia, to się, wiesz, zwieramy szyki i tak dalej. Robimy różne ruchy, które mają na celu obronienie się, podjęcie walki, nie wiem, wiesz, o co chodzi.
Mhm. Tak, i ja myślę, że bardzo słusznie, to dobrze, że o tym wspominasz, bo moim zdaniem to ten seksizm, o którym dzisiaj jest jakby cała rozmowa, jest to ten nasz wątek przewodni. Seksizm to jest kolejne jakby narzędzie w rękach tych działaczów czy działaczek, tak?
Oczywiście, że tak.
To jakby tak musimy sobie to nie jest jakby temat osobno sam w sobie, jakby on istnieje, ale on zaczyna mieć znaczenie, kiedy on pojawia się od myślników w takim słupku argumentów, który ma ukazać światu, jak bardzo źle jest traktowana taka czy taka grupa społeczna i to jest kolejny przykład na to, jak to po prostu jest strasznie niedobrze i my po prostu koniecznie musimy to zmienić, nie?
No oczywiście, że tak.
Czyli bierzemy to na sztandar, <laughs> tak, bierzemy to na sztandar i idziemy na ulicę.
Każdy mechanizm, tak. Każdy mechanizm, który, tak, każdy mechanizm, który sprawia, że nasz wspólny wróg staje się, a czy tam przeciwnik staje się jeszcze bardziej naszym wspólnym wrogiem czy przeciwnikiem, jest idealny do tych celów i to najbardziej pokazuje, jak działa polityka, bo polityka jest oparta dokładnie na tym.
Tak. Mhm.
Te wszystkie partie polityczne i tak dalej.
Dobrze. Tak, tak. Dobrze, to myślę, że na tym już etapie sobie zakończymy naszą rozmowę. No, myślę, że można by tutaj było dłużej jeszcze poświęcić czas, żeby zgłębić te wątki, natomiast uważam, że jak chodzi o ten taki początkowe spojrzenie z lotu ptaka na seksizm, to nam się już udało to w jakimś sensie omówić. I mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach, tak jak wspomniałeś, będziemy mogli wrócić do tematu tych słów, bo słowa tworzą naszą rzeczywistość.
Mów, tak, to jest ciekawe.